Od 3 lat nie nagrywaliśmy tego trybu, a już na pewno nie w tym składzie, więc dzisiaj razem z Jumanem aka MWK, siema mordo,
Siemano!
oraz z Dilerkiem aka Dilerkiem nagrywamy Murder Mystery, czyli tak naprawdę prototyp Among Us w Minecrafcie.
Oink, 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 oink.
Nawet mamy takie skiny. Ej, mamy wszyscy takie skiny, bez kitu.
Oh yeah.
Kto z nas będzie impostorem? Dowiemy się już w tym odcinku. Ej, zauważyliście, że jesteśmy sami na tej mapie? Słuchajcie, żeby do nas ktoś dołączył, żebyśmy znaleźli przyjaciół, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, dlatego że, no po co ja się tak elegancko odwaliłem na ten odcinek? Powiecie mi po co, skoro tutaj nawet nie ma kto na mnie patrzeć? Uwaga, pierwsza gierka.
Yeah.
Czy macie jakąś znaczącą rolę, panowie, w tej rundce?
Tak, Innocenta.
Tak.
O, co?
Ja jestem murderem.
O!
<laughs> Akurat.
Kozak.
Ale oszczędzę was.
Akurat.
Dobra.
To jest nieprawda, mordo.
<laughs> On na pewno ten, wkręca.
Ej, dobra, śledztwo. Skupiajcie się na tym, żebyście nie zostali zabici, zebrali sztabki złota i wtedy będzie git. O, jest.
Mordo, jakby na tym polega ta gra, nie? Nie żeby coś.
<laughs> Nie no, ale musimy odkryć, kto jest mordercą.
<chuckles>
Znaczy, no na tym...
Ja wiem, kto jest mordercą, no ja jestem. Zabić cię?
Karol, nie jesteś mordercą, chciałbyś być.
Nie będziesz zabijać, bo nagrywasz odcinek.
Karol, to nie jest tak, że jak sobie zaczniesz wizualizować, że jesteś mordercą w tej rundzie, to tak będzie.
Nie, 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 jest wizualizacja.
Ty się, stary, naoglądałeś tego typa, co udawał, że był ULN. <laughs>
Co?
Ej, nie mów tak, stary, ja byłem ULN.
Ej, mam 4 złota. Ile macie złota, chłopaki?
Ja mam 4.
3. Ej, też mam 4 za sekundę.
3 złota.
O, mam 4, nie jestem gorszy.
Oh yeah. Oh yeah.
O kurde! O! Ja parkour zacząłem robić.
Co?
Dobra, nie robię już tak.
Karol, pokaż miecz.
Nie mogę ci pokazać takich rzeczy. Chodź, chodź do szafy,
Nie pokazuj mu
A, no.
to ci pokażę.
miecza, Karol! To ma być family
Chodź do
<laughs>
friendly.
szafy.
To ma być family friendly, panowie, przestańcie. To jest mój odcinek.
Dobrze, przepraszam.
To pójdzie na YouTube'a do potencjalnych 806 tysięcy osób.
Bardzo. A, moje!
Aaa!
W ogóle, ludzie, dobijamy milion. Słuchajcie, jeżeli dobijecie milion, to przeleję 1000 złotych na schronisko pingwinów w północnej Afryce. <laughs>
<laughs> Schronisko pingwinów? Co jest, gość?
No w Afryce, stary. Bo one tam, im jest gorąco i muszą siedzieć w schronisku.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, dobra, mordy. Mordy. Murder chce nam zamieszać w głowie, a my musimy być odporni na to.
Dobra, panowie, to co, zabić was już, czy jeszcze nie?
Nie, nie, stary.
Złożyć?
Nine, nine.
Bo ja nie wiem, czy zacząć zabijać, bo jeszcze nie zabiłem.
Zabiłeś.
Zabiłeś dwie osoby.
Z was nie.
No z nas nie, stary. Ej, ktoś jest niewidzialny.
Ej, mam łuk.
<gasps> Ej, jak ja bym chciał być na tej mapce murderem, który jest niewidzialny.
Ej, bo tu można potkę kupić.
A murder też może być niewidzialny?
Może być, może być. Na potce? Tak, stary. To jest genialna strategia.
OP. Ej, guys, a gdzie są ciała?
No.
Właśnie nie ma ich.
Właśnie pozbył się, stary. Pozbył się dowodów.
<chuckles>
Musimy...
Uuu, Hitman.
O! Jest sztabka!
Grunt. Ej, ja sobie...
Daj mi ją! Ej!
Ej, wy jeszcze nie macie
O!
Juman, ty masz łuk!
10?
Widziałem, że masz łuk, czemu mi zabrałeś tam?
Ja mam łuk.
Czekaj, masz, jak chcesz, mogę ci rzucić. Mystery Potion.
Tak? O, daj, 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 daj,
Mystery Potion.
Ej, jestem na
daj, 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 no.
Ej, zbiorę 20
30, na 20 sekund niewidzialny. A masz tutaj Tritsus. O.
No, no, no.
Ej, nie mogę wyrzucić.
sztabkę, to będę mieć sztosa?
A, nie da się. O! Ej, ktoś pada.
Ej, co jest?
A mi brakuje...
Ej, dobra, mam dwie strzały ogólnie.
Mi brakuje jednej sztabki jeszcze tylko.
Ej, dilerek jest podejrzany. Bo on mówi, że jest mordercą, stary.
Nie. <laughs> Nie.
Ej, zabiję go, stary.
Co?
<laughs>
Nie!
Co?
Co? Co? Ej, co to było? O co chodziło w ogóle?
Chciałem strzelić w Karola, ale nie zdążyłem.
Nie wiem.
<laughs>
Przykre to trochę.
Masz farta, byś zginął.
To życie innocenta. Każda panna przy nim stęka. Naprawdę?
Na moich oczach
Ktoś
O!
też spadł ktoś.
zginął.
Ej! O!
Ktoś zginął.
Jest Superman tutaj w ogóle.
Ale lejmuski.
Ja myślałem, że ten WK to nie on. O nie! Ej, zabił mnie typ już.
To,
Ta?
No.
Ej, gdzie?
jak się nazywa?
To powiedz, stary, to go znajdę.
Steve. Steve stary. O!
Ta?
Steven. Ej, to był Herobrine na bank.
Tak.
Mówisz?
Bow jest dropnięty, stary.
Co?
Rozwal Steve'a, dawaj, rozwal Steve'a. O,
Ja zostałem?
Nie, stary, ja nie mam tego.
o nie! O! Co?
Ja nie mam boła.
Ej, a gdzie to jest?
O, dobra, zginąłem.
Gdzie to jest?
O nie. Ej, drugi bow jest z tyłu chyba.
Ulala, ulala.
Ja zginąłem jak coś, chłopaki.
O
Ej, to tylko
Byłem
nie.
ja żyję? Co jest?
mordercą.
Najgorzej.
Byłem mordercą tak naprawdę.
Tak?
Aha.
Okłamałem was, no.
O nie.
Fajnie.
Ej, a MWK, ty żyjesz?
<laughs>
A, żyję, ale ja szukam łuku jakiegoś.
O! O! Prawie go rozwalili, dobra. Prawie rozwalili Merdera. Ej, dobra, mam pomysł, mordy. Gramy tego Merdera.
O, wygraliśmy!
Ale ten, ja wolę jednak klasika grać, jakoś jest fajniejszy, ten jest jakiś gówniany na dwie.
No.
Ale ten, jeżeli będziemy wszyscy innocentami, to po prostu wkręcamy, kto jest merderem.
O, jestem innocent.
To na Steve też.
No, <laughs> ja też.
<laughs> Jo pierdziele. Ej, ty masz...
Ej, nie, ale dobra, dobra, już dokończamy odcinek, mordy, po prostu.
To, że jest stary.
O, okej. <laughs>
Super arena!
Ej,
Ale bym pograł w Amonga.
O!
co?
Widziałem cię, Tritsus!
Co?
Nie!
Co widziałeś? Co widziałeś?
Zabił mnie!
Co widziałeś?
Zabił mnie!
Co widziałeś, EWK?
Zabił mnie!
EWK, nie mów tego, bo dilerek się dowie.
Ale ja liwnąłem, bo myślałem, że nie jesteś.
Co? Ej, dobra, nie, dobra, dobra, dobra.
Zabił mnie! Bardzo niedobrze. Czemu mnie zabiłeś?
Jest Tritsus to morderca!
Stary, to nie ja, to nie ja, to nie ja, nie ma, ej, nie.
Ja napiszę na czacie.
Stary, jest...
Nie napisałem przecież. Jak nie...
Ale stary, już jesteś ten, pokonany, więc i tak, i tak nie będzie wiadomo. Ej, o nie, ta wie, ja muszę złapać białą, muszę złapać białą.
Ja byłem.
Ej, ale póki co nikt mnie nie widział.
Ja cię widziałem.
No ty mnie widziałeś, ale nie żyjesz.
Chodzisz po moim ciele, bardzo smutno.
Ej, jak mi dobrze idzie w ogóle.
Ej, stary, zaraz zabijesz wszystkich.
No.
Jeż Tritsus to morderca.
To, a, o, o.
Ej, patrzcie, jak wyskoczy na typa.
Jest Tritsus to...
O, o.
Jest Tritsus to kryminalista.
Ej, za tobą, o, za tobą jest gość.
Okej, <laughs> już nie ma, już nie ma.
Jest, zabij go. <laughs>
Już nie ma, dobra. Uwaga.
Ej, zostały ci... Ej, ziomeczek tutaj, ej, ziomeczki, uważaj, bo na tym parkurze jest ziomeczek, stary z łukiem, detektyw.
Trzy osoby. Tak?
Tam na końcu jakby, no. Tam na końcu, stary.
Ej, widzę.
No.
Patrz, jaki snajper to będzie. O, o.
O, on też w ciebie strzela. Nie trafiłeś.
Widzę.
Nie trafiłeś, ziomek. Byłeś bardzo blisko.
Patrz, patrz na to. Pyk!
Uuuu. Ej, to stój teraz koło tego łuku, stary.
No właśnie to robię, właśnie to robię.
I tyra. Tylko że oni mogą mieć swój... Ej, jeden gość ci został, co jest?
No właśnie, ale gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, ta rundka jest zawodowa akurat, to trzeba przyznać.
Ej, stary, on jest na dole. On jest na dole.
Słyszę go. Jest! Patrz!
Pyk!
Yeah! Dobra! Uwaga!
Ale była mocna powera.
A.
Przechodzimy do ostatniej rundki w takim razie murdera. Ej, ale... Mordy, ile już nagrywamy, zanim mi się trafił w ogóle morderca?
2 godziny.
2 godziny. 2 godziny, żeby raz pograć murderem, a mam zwiększone szanse, bo jestem youtuberem. Pełne skupienie, pełne skupienie.
Dobra. O, to jest ta mapa.
Tu trzeba uważać, żeby nie spaść! Wow, ale bym spadł.
Ja też idę na parkura.
No, też pluję na życie.
Parkour jest kozak.
Co?
Nie pluj.
Karol, przestań.
Nie warto. Nie rób tak.
Co życie, jak jesteś innocentem?
Cześć, niebieski.
Ej, ale zestresowałem się trochę na tym parkurze, <laughs> szczerze mówiąc.
No, ja się mega obsrałem, stary.
<laughs> No. <laughs> Było trochę niebezpiecznie.
Ej, na górze da się zamknąć chyba, tak żeby...
Na górze jest zapadnia.
No wiem.
Ja na górze.
O!
O, o.
Detektyw nie.
Czy oni mi otworzą zapadnie?
Czemu?
Nie, dobra, szybko wbijam.
Bardzo niedobrze.
O, otworzył typ! Chciał mnie odciąć. Co za ziomal. Ej, i tutaj na górze można zbierać cały czas
Mocny ziomek.
Trochę, no, złoto.
sztabki i wtedy każdy stoi z łukiem i czeka tylko. A jest dojście od drugiej strony.
Ale chyba, że impostor jest wśród nas i nigdy nie wiesz, która to jest twarz.
Oh my god.
Ej, chciałem tak zrobić w sumie. Dobra.
I z tyłu może impostor przejść, pamiętaj, stary.
Ile macie już tych?
To jest przejście z tyłu, Ernest.
No wiem, wiem, wiem.
Ja mam 5.
Ile macie
5,
A gdzie to jest
sztabek?
5, 5, 5.
przejście z tyłu? Ja mam 6, ha, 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 ha.
H, X, D, X, D.
Impostor jest wśród nas. Zapamiętaj lepiej jego twarz.
O, piosenka dealerka.
Ho, ho, ho.
Niech ktoś zrobi z tego remix. <laughs>
Mam łuk.
Niech ktoś zrobi z tego dubstep.
Drop, drop, drop,
Ej, ja
Fuck yeah, fuck
drop.
mam wrażenie, że murder wszedł do tej
yeah. No kurde,
Drop.
sali, w której się kampię.
co idioci, zrzucili mnie.
<laughs>
<laughs>
Ej, gdzie jest morderca?
Właśnie nie wiem. A on kogoś Ej, rozwalił sporo osób w sumie, typek.
To go tutaj nie ma na bank.
Nie, bo nikogo nie zabił prawdopodobnie, tylko wszystkich zrzucają te łomy.
Tak?
Ej, to też fakt, no może tak być.
No.
Ej, bez kitu. Ej, a może to jest morderca właśnie, ten co zrzuca, czajcie to?
Nie. O, też to kminiłem, no.
Ej, typa co zrzuca cały czas, zabije z łuku. To jest mój A, okej.
O! Wygra...
Ej, zrzucili go!
To był on?
Co za...
Co?
A, lol.
No, zrzucili mordercę, ja!
Serio?
No.
Ja, no.
Serio?
Ej, dobra, dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Tutaj macie inny odcinek, który wam się spodoba, tutaj macie całą playlistę z Murder Mystery.
Nie ma za co.
Ja się z wami żegnam, na razie, elo!